Elo, elo.
5, 2, 0.
Witamy Was w kolejnym odcinku mojej nowej serii na kanale z Overcooked 2, dodatek.
Night of the Hungry Horde.
I w dzisiejszym odcinku rozpoczynamy trzeci świat. Jest tutaj 900 punktów do zdobycia. Myślę, że nie ma co przedłużać, zaczynajmy. Lecimy z tematem, bo mamy problem z tą misją. Od pół godziny ją katujemy. Podejście chyba 21. No nie wychodzi nam misja, bo zazwyczaj gdy się kończy czas, to brakuje nam około 100 punktów. Misja jest naprawdę mega upierdliwa.
Tnij.
Właśnie, ten talerz zawsze mi już od razu przynosi, jak zaczynamy.
Tnij. A ty mi przynieś na środek wtedy, bo ci mogę od razu wykładać. Jedno. Drugie. I zaraz będzie trzecie. Nie zdążę. Tu masz dwa gotowe. Dobra, tu się robi. Następne, o. I talerze jak skończysz. Tu masz pokrojone, jak coś.
Pieczarkę. Tnij na gilotynie.
Dawaj.
Czekaj jeszcze, czekaj, kurczaka wezmę. Tnij. No, jeszcze raz. Ja pier papier.
Masz gotowe?
Masz talerze? No i co tu brakuje? To?
Tego.
Jakby co, to możesz ciąć u mnie na gilotynie.
Lecę. Masz.
No dobra.
No.
Ej, ściągaj tam.
Ściągam.
Kurczaka ci przyniosłem i przynoszę ci pieczarkę.
Masz. Dzięki. Już się robi.
Sól się nie robi, fuck.
Tu jest strasznie dużo do roboty. Masz tu.
Co? Co tu idzie?
Gotowe. Cokolwiek, kurczak.
Talerze. Ej, moim zdaniem jest całkiem dobre tempo. Tak mi się wydaje.
Masz następne.
Dobra, znowu gilotyna, kurczak ze stekiem. Tnij.
Już lecę. Lecę, biegnę, biegnę.
Przynoszę albo nie.
Talerze. Tam masz dwa gotowe, tylko dam ci talerz.
Sól się robi?
Tak. I tu jest gotowe dwa, tylko muszę ci talerze przynieść.
Dobra.
Mik. Raz, jeden. Dwa. Tam są gotowe trzy sole.
Z powrotem, dawaj tu, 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 tu. Na górę. Znaczy...
Gotowe. Gotowe trzy sole.
Czekaj, kurde, patrz co się dzieje, no. Już mi położyła tu w... Ja pierdzielę. Położyłaś mi to i bym spalił przez ciebie.
Do wydania. I talerze.
Stek, kurczak, kurczak. Boże, stek, stek, kurczak.
I sól trzeba gotować.
Tnij.
Dawaj, dawaj, dawaj. Masz talerze.
Tnij.
Ale sole trzeba. Dobra.
Masz jeszcze jednego steka?
Talerze dawaj mi lepiej, a nie.
Masz. Aha, tu jest gotowe. No to po cóż?
Daj mi lepiej talerz, babo.
No, zara. Dobra, są 4 gotowe, zróbmy najpierw te 4.
Masz ten garnek. Aha. Weź gotuj sól może, bo się nic nie gotuje.
Masz. No nie rozdwoję się. Masz drugie. Wydawaj to, póki możesz. Mało nam brakuje.
Ja pierdzielę. No patrz tu.
Talerz, talerz, talerz. Następny. 900 mamy ponad. Udało się. I kolejny, ostatni. Ale nie ma już mięsa.
Nie mamy mięsa. Dobra.
Ale jest 1051. W końcu, wreszcie i nareszcie. Mam dosyć tej misji.
Tak, podejść było naprawdę bardzo dużo.
Idę stąd.
No, popieprzona ta misja była, ale grunt, że się udało i to nas najbardziej interesuje. Na 3 gwiazdki.
To była banalna misja, a tak łatwo było ją spieprzyć.
Tak, dokładnie. Przed chwilą to nie mogliśmy 700 uzbierać, a teraz nagle 1051.
A robiliśmy dokładnie tak samo.
No. Dziwne to było, ale no cóż, najważniejsze, że się udało, moi drodzy. Uff. Okej, przed nami misja 3-2.
Zmęczyłam się.
Ja też od tego klikania. Okej, zobaczmy, co nas czeka w tej misji 3-2.
<laughs> Oj.
O Boże, co to jest? Zmieńmy kucharzy. Ale czarno to widzę, żeby nam się udało to w tym odcinku zrobić, no ale spróbujmy. Gotowe?
No dobra.
Ja gram tą babeczką. No i misja 3-2. 540 punktów. Nie wróżę to dobrze. Bo to nie jest ani jakoś bardzo dużo, ani to nie jest jakoś mało. Kurde. Co to w ogóle jest? Okej, chodzimy góra, dół. O matko boska.
I pewnie będzie przełącznik, żeby chodzić prawo-lewo.
Tak, jest przełącznik. Dobra.
Gdzie on jest? Jakiś przełącznik?
Por.
No, dokładnie.
Aha, dobra. Ja już szczaiłem. Ale gdzie ja z tym idę? Aha, to się do gara wrzuca.
No.
Czekaj, no.
No idziemy. Dobra, robisz pierwsze czy drugie?
Pierwsze.
Ej, to ja ci rzucę. He.
Może być.
Cebula, co ci jeszcze trzeba?
Nic. Przełącz.
No.
Ja nie wiem, jak mogłaś wpaść, no ale ok. Pierwsze się robi.
A w ogóle zrobiłeś brokuł, cebula i ziemniak. Gdzie masz coś takiego?
No. Aha. O Jezusie. Wiecie co? Zrobimy sobie tak, zapoznanie z misją, bo to tak na pałę to nie mamy nawet co grać, bo nam się to w życiu nie uda.
Wiesz co, nie. Jak ja będę na dole, to ty mi musisz stamtąd rzucać. Ja tu będę ogarniać, ty mi co po prostu rzucaj. Potem jak już mi nawrzucasz, to przyjdziesz tutaj i będziesz sobie też kroił. Może tak?
No to nie wiem, spróbujmy.
Chociaż nie, no bo musimy się jakoś podzielić, bo inaczej się pomieszamy 1000 razy.
To nie wiem, może róbmy po prostu pojedynczo zamówienia i tyle. Ja pierwsze, ty drugie. Ja pierwsze, ty drugie.
Żebyśmy tylko się dogadali co do...
Pierwsze. Nie wiem, próbujmy, zobaczymy.
No to ja drugie lecę.
No to ja pierwsze. I trzeba mówić, jak będziesz przełączać, nie?
No to...
Na razie nie, na razie sobie przynoś. Właśnie. Czekaj, już ci robię miejsce. I co mi jeszcze tam brakuje? Sera. No, zabieraj to. I teraz możesz przełączyć, bo już wszystko mamy. O, i teraz idziemy do garnka. Tylko żebyś się nie pomyliła, wiesz.
Garnków.
Garków i swoich tych warzyw. Ja mam pierwszy, ty masz trzeci i git. No i dobra, to się teraz robi.
No i to się robi, fajnie. Teraz...
My powinni iść znowu kroić sobie na kolejny.
No dobra, no to biorę trzecie teraz, co jest.
No to ja czwarte.
No to jest cebula. Tam jest gotowe, muszę tam wrócić.
Dobra, zostaw to. Chodź. No i trzeba teraz... Ej, no co jest? Dlaczego ja tego nie mogę dać na talerz?
Bo ty masz teraz ziemniaka, cebulę i ser. Gdzie coś takiego masz?
Jezu Chryste, ostatnie podejście. Jak teraz się nie uda, kończymy ten odcinek i robimy to w następnym odcinku. No przykro nam, to jest trudne. Ja wiem, że to się ogląda fajnie, ale naprawdę to są tutaj niesamowite emocje. Ech, podejście numer 3. Zirytowany jestem.
Drugie.
Pierwsze. I marchewka.
Mhm. A ja mam pora.
No i teraz pokrój.
Zmieniaj.
Ja lecę, biorę pierwszy. Trzeba uważać tutaj, jak idziemy, żeby nie wpaść. Wiesz o tym.
Tak. Chodź tu.
Dobra, no i to się robi.
Chodź.
Które teraz bierzesz?
Trzecie.
No to ja czwarte. Co tam jest czwartym? Cebula.
Marchewka.
To...
Dobra. Trzeba lecieć.
Dobra, dawaj. Wow, ale fart.
I chodź.
No.
I znowu, tylko ktoś, ty musisz, zostaw mi to i idź tam przełącz.
Gdzie?
Tam, tam, tam.
Tu?
No. I czekaj, ja to wydam obydwa.
O lol, ale to jest głupie.
No to już wiem, dlaczego mamy tyle czasu. Boże, tyle punktów tylko. Zmieniaj.
Dobra, robimy... Ty robiłaś... Ja trzecie robię, znaczy drugie.
Ja pierwsze teraz robię.
Czekaj, co mi tam brakuje? Sera chyba. Ja drugie robię, tak, sera.
Ja robię pierwsze.
Przełączaj.
Ja już idę kompletować.
Ja też. Mam nadzieję, że chyba nie pomyliłem sobie znowu. Ale chyba wszystko okej.
Okej.
Ej, a talerze?
Właśnie, chodź do mnie. Lecę po talerze. To ja myję, a ty ogarnij następne.
Przedostatnie zacznę robić.
Trzecie możesz.
A, trzecie? No to dobra, to i tak to idzie. Kurde, trudna jest ta misja.
Dobra.
Dobra, przełączaj.
Jedno. A drugie ci się nie robiło.
Eha, ja... Dobra, idź.
Zmień mi. Zmień. Git. Zmień. Co robisz? Broku, ziemniaka ci brak.
Tak.
Dobra, pomogę ci.
Dobra, idę z tym. No, przełączaj.
Leć.
Ja nie wierzę, to jest koszmar. Przełączaj, przełączaj.
Przełączę. Leć.
Jeszcze raz. Dobra, które robisz?
O Jezu.
Które robisz?
To pierwsze.
No to...
Czekaj, bo ja zrobiłam teraz dokładnie to samo, co ty wcześniej.
Powtórzmy. Miała być to ostatnia próba, wiem o tym, ale jeszcze się podejmę tego zadania, bo... Ech, jest dramat. Ale naprawdę, to już jest ostatnie podejście, ok?
Okej. Drugie.
Pierwsze.
A się zgraliśmy. Nawet się wymijamy ładnie.
Dobra, przełączaj.
I tak, że nie wpadam co chwilę, bo w moim wykonaniu to jest cud. Chodź.
Dajesz. Które robisz?
Dobra, biorę to z marchewką, to trzecie.
Trzecie robisz?
Mhm.
To ja czwarte. Idziemy. Pyrka, pyrka, pyrka. Uwaga, już idę. Dawaj. Aha.
Jezu, odstaw i idź mi przełącz.
Dobra, przełącz.
Ty robisz... Ja pierdzielę. No to nie jest śmieszne, mi to nie jest wcale do śmiechu, bo... Przełącz.
Już, czekaj, tylko to sobie dam.
O Jezu.
Okej. Ja to pierwsze zrobiłam właśnie.
No to drugie.
Ja zacznę trzecie.
Pierwsze zrobiłaś?
No.
To ja drugie robię?
Tak.
No to sera mi brakuje.
Czekaj, bo ja mam gotowe.
No dobra, dawaj, dawaj. Ja biorę teraz Już.
Przełączysz? Jeszcze raz. Dobra. Czyli ziemniak.
No ja pierdzielę.
Dobra.
Już ci przełączam. Tak to nie rób. No dobra, które robisz?
Pierwsze. Nie, drugie, drugie, drugie.
No to ja trzecie biorę. Z marchewką, kartofel i chyba cebula to jest.
Cebulę ci tam rzuciłam.
Wiem. Ej, przełącz. Przełącz, przełącz.
Talerze brak, ściągaj to.
Dokrój cebulę. No już bym wpadł przez ciebie. No przełącz mi to.
Po co ci to?
Nie wiem, bierz to na talerz.
No to myj to, a ty mnie przepuszczaj.
Ja pierdzielę.
Już.
Już się zaczął robić burdel. Przełączam. Który, co mi tam brakuje?
Ziemniaka pewnie.
A robi ktoś pierwsze, bo nam się
Ja właśnie.
Uwaga, no, idź, idź. Talerze myj. Trzeba wydać te pierwsze. Już?
No.
No idź z tym, no.
No.
Szybko. Wow, udało się. Dobra, ja idę z następnym.
Przełącz. Dobra, to ja ci przełączę.
Tak. Jeszcze raz. Szybko. Ja.
Idź, idź tam.
Czekaj, bo nie wiem, co robić. Okej, to.
Przełącz mi. O Jezu, nieważne.
Ja, ej Mario, to by się udało. Kartofel.
Dobra, tylko musisz mnie wypuścić.
Przełącz.
Które robisz?
Pierwsze, drugie.
Drugie?
No, bo już nie damy rady.
Pierwsze, zacznę.
Przełączamy?
No to przełącz sobie.
No bo chodzi o to, że ja już do gara mogę dawać, nie? O, idź cholera jasna, odjęło nam. Dobra, trzeba iść robić... Ej, talerze, talerze, przełączaj. Ja umyję.
Dobra.
Ty przynoś rzeczy. Rób tam kolejne dania, ja myję talerze, zgoda?
Ok.
Dwa zaraz mamy do wydania.
Mam.
Biorę talerz.
No bierz, bierz.
Przyniosę, biorę drugi. A dobra, ty bierzesz.
Czekaj, jeszcze ja. Chyba nam będzie brakowało, no ale...
Ej, w sumie głupiego robota, że my tak łazimy.
Czego?
Masz to.
Przełączaj. Ja będę wydawał.
Za chwilę ci powiem dlaczego.
No mów, mów.
Tracimy czas. W ten sposób.
Masz już plan? Wymyśliłaś, jak to zrobić?
Tak. Bo patrz.
Patrz, jednego dania nam brakuje.
Patrz tu, ja cię zamknę. Ale patrz tam na górze. O tam, o tam, o tam.
Tam też jest wajka.
No, po pierwsze, ale po drugie ty możesz tam przejść. Nie musimy latać naokoło z tymi daniami.
Ej, ja tego nie widziałem.
Ja też dopiero teraz zatrybiłam.
No nic, moi drodzy, ponieśliśmy klęskę niestety w tym odcinku z tą misją, ale na pewno sobie ją przejdziemy w następnym odcinku. No niestety tak bywa, no my też nie jesteśmy w tej grze jacyś zajebiści, dlatego no czasami są takie misje, że trzeba powtarzać, ale na pewno w następnym odcinku przejdziemy sobie tą misję na 3 gwiazdki. Póki co przeszliśmy ją na dwie gwiazdki, ale to tylko kwestia czasu, żeby była na 3. Z naszej strony to wszystko. O, tak swoją drogą jeszcze coś się tu odblokowało. Misja trzecia, ale my w przyszłym odcinku wrócimy do misji 3-2. Z naszej strony to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia już niebawem. Hej!
Pa!